Smok Tobiasz, jestem inny. Dawno, dawno temu, za górami, za lasami, w pewnej małej grocie z gankiem, mieszkał wraz z rodzicami smok Tobiaszek. Tego dnia, kiedy mama odebrała synka z przedszkola, Tobiasz był bardzo smutny. Podczas drogi powrotnej nie opowiadał mamie, jak było w przedszkolu, ani nic nie chciał się w ogóle odzywać. Smok krzyknął przeraźliwie do swoich rodziców. Zawsze wiedziałem, że jestem inny. Oni mnie już nie lubią. Tobiasz pobiegł zdenerwowany do swojego pokoju. Mama poszła porozmawiać ze swoim synkiem. Tobiasz krzyknął do mamy. Nie pójdę jutro do przedszkola. Nie chcę. Minęło kilka godzin, zanim wyszedł zapłakany ze swojego pokoju i opowiedział swoim rodzicom, co się dzisiaj wydarzyło w przedszkolu. Mamo, zawsze wiedziałem, że jestem inny. Zawsze wiedziałem, że coś jest ze mną nie tak. Jestem taki duży, czerwony. Wszyscy są mali, tacy podobni do siebie. Tylko ja taki zupełnie niepasujący do mojej grupy przedszkolnej. Synku, opowiedz nam, co się stało, powiedział tata do zapłakanego Tobiasza. Mamo, tato, ja już nie pójdę do przedszkola. Nie chcę tam chodzić. Już mnie nikt nie lubi. Nikt się nie chciał ze mną dzisiaj bawić. Synku, przecież uwielbiałeś chodzić do przedszkola, powiedziała mama. Mamo, do naszej grupy dzisiaj dołączył nowy kolega. Wszyscy poszli się bawić z Frankiem, bo tak ma na imię. Było mi bardzo smutno. Franek mówił zwierzakom, żeby się ze mną nie bawili. Usiadłem w kącie i zacząłem się wstydzić swojego wyglądu. Chciałem już wracać do domu. Cały czas w przedszkolu bawiłem się tego dnia sam. Bardzo się ucieszyłem, kiedy po mnie przyszłaś. Tobiasz całe popołudnie bawił się sam w domu. Nie chciał wyjść na podwórko. Wieczorem smok położył się spać. Mama przyszła utulić swojego synka. Mamo, ja nie chcę jutro iść do przedszkola. Brzuszek mnie boli. Źle się czuję. Synku, jesteś bardzo dobrym, miłym smokiem. Zobaczysz, jutro będzie bardzo fajnie w przedszkolu. Tobiasz tego ranka wstał bardzo smutny. Mamo, brzuch mnie boli. Nie pójdę dzisiaj do przedszkola. Nie chcę i koniec, kropka. Dobrze, synku. Dzisiaj możesz zostać w domu. Tobiasz się bardzo rozchorował. Źle się czuł kilka dni. Pewnego dnia smok wiedział, że już jest zdrowy i musi wrócić do przedszkola.
Mamo, muszę tam iść? Mamo, proszę cię, wypisz mnie z przedszkola. Ja już tam nie chcę chodzić. Synku, musisz iść, zobaczysz, że będzie fajnie. Mama zaprowadziła synka do przedszkola w Starym Dębie na Leśnej Polanie. Kiedy Tobiasz wszedł do sali, Franek Ryś już tam był. Wszystkie zwierzęta ucieszyły się, że Tobiasz już wrócił do przedszkola. Tylko jeden ryś niestety zaczął się śmiać. Tobiasz czuł się bardzo źle. Usiadł w kącie i zaczął płakać. Cały czas powtarzał. Jestem inny, ale przecież to nie jest moja wina, że jestem taki duży, inny niż wszyscy. Pani Ania podeszła do Tobiasza. Tobiaszku, co się stało? Dlaczego jesteś taki smutny? Proszę pani, nikt mnie już nie lubi. Jestem zupełnie inny niż wszystkie zwierzaki w naszej grupie. Nasz nowy kolega się ze mnie śmieje. Wszyscy go lubią, a mnie nie. Ja chcę do domu. Tobiasz posmutniał, rozpłakał się i już więcej nic nie powiedział. Tobiaszku, każdy jest inny, każdy jest ważny, każdy jest wyjątkowy. Pamiętaj o tym, powiedziała pani Ania. Pani nauczycielka zaprosiła wszystkie zwierzaki do koła. Opowiedziała pewną smutną historię o chłopcu, który zawsze sobie powtarzał, że jest inny. Nikt się z nim nie chciał bawić. Był odrzucony przez grupę, aż pewnego razu wydarzyło się coś niespodziewanego. Chłopiec uwierzył w siebie. Już nigdy więcej nie uważał siebie za innego niż wszyscy. Moi kochani, pamiętajcie, każdy z nas jest inny. Duży, mały, każdy jest innego koloru. To nie oznacza, że możemy kogoś oceniać po wyglądzie. Żeby kogoś ocenić, trzeba go poznać. Każdy jest ważny, inny nie oznacza gorszy. Następnego dnia Ryś Franek przeprosił Tobiasza za swoje zachowanie w stosunku do niego. Powiedział, że już nigdy z nikogo śmiać się nie będzie. Tobiasz uśmiechnął się do Franka. Ryś zaprosił kolegę do wspólnej zabawy razem z innymi zwierzakami. Franek zrozumiał, że przez swoje zachowanie kolega był smutny. Poczuł się bardzo źle, poczuł się odrzucony przez swoich kolegów z grupy. Pamiętajcie, drogie dzieci, inny nie oznacza gorszy. Smok Tobiasz żegna was.